Siemanko moi drodzy, witam Was w kolejnym wideo na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie stricte na temat giełdy BingX, ponieważ mamy nowy Launchpool, mamy tutaj nową promocję dla osób, które jeszcze nie mają konta na giełdzie BingX oraz mamy ciekawe propozycje na programie Earn właśnie na tej giełdzie. Także nie zwlekając dłużej, zapraszam do oglądania. Partnerem kanału jest aplikacja ZEN. Dzięki niej zyskujesz cashbacki, zwroty za zakupy, dodatkową gwarancję na elektronikę, a także łatwo wypłacisz krypto z giełd takich jak Binance, Bybit czy BitGet. Z kodem M B Z E N masz aż pięć miesięcy planu Pro za darmo. Link znajdziesz w opisie wideo, a kod wpisz podczas rejestracji. ZEN to prosty sposób, żeby ogarnąć finanse i kryptowaluty. Polecam. No i moi drodzy, zaczynamy od Launchpoola, ponieważ mamy tutaj Launchpool S G C z trzema pulami. Pula nagród U S D T dla wszystkich użytkowników, pula nagród B T C dla wszystkich użytkowników oraz, uwaga, pula nagród U S D T dla nowych użytkowników. Także jeśli nie macie jeszcze konta na giełdzie BingX, no to jest szansa dla Was, ponieważ zobaczcie, tutaj mamy czternaście i pół miliona S G C w puli U S D T-ków dla wszystkich, a tutaj dla nowych użytkowników mamy tylko osiem milionów sto tysięcy. Ale gdzie jest haczyk? Uwaga, tutaj jeśli chodzi o łącznie stejkowane środki przez ludzi, mamy sześć i pół miliona U S D T-ków, a uwaga, przez nowych użytkowników tylko trzysta tysięcy. Więc każda nowa osoba będzie miała tutaj automatycznie większe R O I. No i oczywiście tutaj jest maksymalna alokacja tylko dwa tysiące dolarów, a tutaj tylko pięć tysięcy dolarów w puli dla wszystkich. No i oczywiście, jeśli ktoś chce, mamy też pulę nagród w Bitcoinie i jest tutaj maksymalna alokacja zero przecinek zero pięć Bitcoina. No i ten Launchpool kończy się za trzy dni, osiemnaście godzin. Postaram się to wideo tak złożyć, żeby Wam zostało, jeśli od razu sobie otworzycie, tak mniej więcej trzy dni i osiemnaście godzin bez tych dwudziestu siedmiu minut. Mam nadzieję, że się tutaj wyrobię. Lecimy, moi drodzy, dalej. Mamy tutaj nową promocję. Specjalne wydarzenie wpłat, dokonaj pierwszej wpłaty, zmaksymalizuj swoje zyski. No i mamy tutaj dziesięć misji, aczkolwiek można powiedzieć w zasadzie, że trzy, ponieważ mamy tutaj weryfikację K Y C, za którą dostajemy dwadzieścia dolarów kuponu bonusowego. Za chwilę Wam wytłumaczę, o co chodzi. Pierwszą transakcję, za którą dostajemy trzydzieści dolarów kuponu bonusowego i mamy łączną wpłatę. Łączną wpłatę, gdzie jest to wybór od trzydziestu dolarów wpłaconych poprzez sto, trzysta, pięćset, tysiąc, dwa tysiące, pięć tysięcy, kończąc na dziesięciu tysięcy dolarach wpłaconych właśnie na giełdę. No i w zależności oczywiście ile wpłacimy, to tyle też dostaniemy w nagrodach. No i na przykład za dziesięć tysięcy wpłacone dostajemy bonus pięciu tysięcy kuponu bonusowego. No i o co chodzi w tych kuponach bonusowych? Moi drodzy, te kupony bonusowe są do wykorzystania na giełdzie Futures. Więc to nie jest tak, że to dostajemy na spocie i można to od razu wypłacić. Dostajemy to w formie bonusowych środków na giełdzie i można je wykorzystać właśnie na dźwigni.
No i oczywiście uważam, że jest to fajna, dobra promka, szczególnie dla osób, które grają już na dźwigni, a te, które nie grają, a chcą jakiejś pomocy, no to wystarczy, że wbiją na Discord Maniacy Biznesu i tam też jest odpowiednia zakładka i myślę, że będziemy w stanie jakoś pomóc wykorzystać te środki. No i jeśli chodzi o regulamin, to uwaga, bo tutaj mamy coś takiego jak zablokuj, tak, te dziesięć tysięcy na przykład wpłać dziesięć i zablokuj te dziesięć tysięcy. No to tutaj mamy w regulaminie to wyjaśnione. Wpłata musi pozostać zablokowana na koncie przez dwa dni. Oznacza to tyle, że po prostu jak wpłacimy te środki, to mamy ich przez dwa dni nie wypłacać z tej giełdy, bo nagrody zostaną nam przyznane właśnie po czterdziestu ośmiu godzinach, czyli w momencie, kiedy byśmy wpłacili te środki i wypłacili, to tego bonusu niestety nie dostaniemy. Więc jak już wpłacacie, to podtrzymajcie przez co najmniej kilka dni, a najlepiej po prostu przez okres trwania tej promocji, aż wykorzystacie, bądź też nie wykorzystacie tego kuponu bonusowego. No i moi drodzy, lecimy do ostatnich rzeczy na giełdzie BingX. Mamy, tak jak też wspominałem w ostatnim wideo, gdzie omawiałem szesnaście giełd oraz to, co na tych giełdach ciekawego możecie znaleźć. No to mamy tutaj pozycję na U S D T na Earnie, właśnie elastyczną, czyli w dowolnym momencie wpłacacie i wypłacacie. Maksymalna alokacja tysiąc dolarów, z tym, że wpłaćcie sobie jakieś dziewięćset dziewięćdziesiąt, ponieważ wszystkie naliczenia, które Wam się tutaj właśnie zbierają na koncie, niestety zostają dodane do tej kwoty, więc po pierwszym dniu już macie przekroczoną tą barierę maksymalną tysiąca dolarów i wtedy spadacie niestety w rankingu nie dziesięć procent, tylko tam jakieś jeden, dwa procent, to nie wiem, ale w każdym razie jest to sporo mniejsza liczba. No i mamy też taką samą sytuację na U S D C, z tym, że tutaj jest osiem procent, ale i tak uważam, że warto. I też maksymalna alokacja tysiąc dolarów, przy czym radzę sobie wpłacić dziewięćset dziewięćdziesiąt i wypłacać co jakieś dwa tygodnie. Także tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o giełdę BingX. Na koniec tylko przypominam o najnowszych konkursach, które pojawiają się na moim profilu X, także warto go śledzić, warto followować. Obecnie do końca dzisiejszego dnia jest jeszcze konkurs, gdzie za ciekawe pytania będę mógł rozdać Wam jakieś tutaj ilości Kadis. Także moi drodzy, to wszystko w tym materiale. Pamiętajcie jeszcze o łapce w górę, subskrypcji, komentarzu i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!